Michał, jesteśmy po ośmiu kolejkach, nasz bilans to cztery cztery. Jak ty ocenisz te pierwsze osiem kolejek, bo to już jedna, prawie jedna trzecia sezonu za nami.
No tak, na pewno bilans mógł być lepszy i my oczekiwaliśmy, że ten bilans będzie lepszy, ale liga jest, jak patrząc na tabelę, jeszcze wszystko jest otwarte, bo, bo liga jest bardzo wyrównana, więc mieliśmy trochę problemów kadrowych na początku. Przegraliśmy dwa mecze, trzy w sumie mecze, bardzo małą ilością punktów, gdzieś tam zabrakło pewnych szczegółów do tych zwycięstw, także na pewno mogło być lepiej, ale wierzymy, że, że mamy duży potencjał i, i jeszcze duża część sezonu przed nami, także wierzymy, że, że zaczniemy seryjnie wygrywać.
Czy te teraz te dwie porażki można nazwać takim lekkim, kry, lekkim kryzysem, bo wcześniej mieliśmy parę zwycięstw z rzędu, teraz dwie porażki. Jak sobie poradzić z tą sytuacją? No na pewno teraz musimy wygrać, musimy wszystko zrobić, żeby odwrócić ten los i wrócić na dobrą ścieżkę. Mamy doświadczoną ekipę, jak ty to widzisz?
No na pewno musimy zareagować na to i mamy na to szansę już w, naj, w najbliższą niedzielę, także no, cel na niedzielę jest po prostu wygrać. Nie będzie to łatwe, bo gramy z drużyną, która gra bardzo dobrą koszykówkę w tym, w tym roku, ale no, no oczekujemy reakcji od siebie na pewno po tych dwóch porażkach i oczekujemy zwycięstwa. No i wiadomo, no, potem, potem zobaczymy co dalej, ale, ale najważniejszy jest ten mecz w niedzielę.
Na koniec zapytam, tak jak powiedziałeś, M K S zaliczył bardzo dobry start sezonu. Pięć zwycięstw, dwie, dwie porażki, też grali dużo meczy u, u siebie, ale jak ty, jak ty widzisz tą drużynę? To jest na pewno drużyna ofensywna. Dzisiaj rozmawialiśmy, że jesteście dopiero przed analizą, ale już jesteś, już jesteś po i jak, jak ty to na tą drużynę patrzysz?
No na pewno to jest drużyna, która gra najlepszy atak w tym roku w całej lidze, także no, kluczem będzie, będzie tutaj nasza obrona i to, żebyśmy zagrali bardzo fizycznie, jakby narzucili taki fizyczny ton tego meczu i, i, i wtedy jakby wprowadzili w taką, znaczy wyrzucili ich ze strefy komfortu, można powiedzieć, także e, oni grają bardzo szybko, także no, powrót do obrony e, tutaj będzie, będzie kluczowy i, i, i twa, twarda fizyczna gra, także to jest, to jest taki na pewno e, nasz cel, a w ataku Chcemy grać dużo szybciej. Wiadomo, że te szybkie ataki też jakby rodzą się z dobrej obrony, więc to jest wszystko połączone, ale kluczem będzie obrona tutaj i, i nasza twarda gra.
Michał, teraz trochę tego odejdę od tematu koszykówki, ale od tego zapytam Cię, jak Ci się żyje w Ostrowie, bo to, to już no, chyba trzeci rok Twój, jak tutaj mieszkasz. Jaki to powrót, co się według Ciebie zmieniło i jak się czujesz w Ostrowie Wielkopolskim?
No ja się czuję bardzo dobrze tutaj z całą, z całą rodziną. Ja zawsze mówiłem, że tutaj e, duży sentyment do tego miasta mam i, i e, także świetnie, no, od tak, te, tamtego czasu e, na pewno na plus e, hala, no bo tutaj, e, tutaj się przychodzi z uśmiechem na twarzy do, do, do pracy. E, granie w takim obiekcie i trenowanie to jest, to jest duża przyjemność. Tym bardziej, że na każdym meczu mamy praktycznie pełną halę i nasi kibice tutaj tworzą niesamowitą atmosferę, która, która bardzo nam pomaga w trakcie meczu. Także no, po to się gra i trenuje tyle lat w koszykówkę, żeby, żeby być w takich miejscach jak, jak tu. Jeśli chodzi o miasto, to jak mówię, mi tu niczego nie brakuje. Ja nie lubię za bardzo dużych miast, więc jest gdzie zjeść, jest gdzie pójść na spacer z rodziną, dużo zieleni, także jak dla mnie, dla mnie super miejsce.
E, powiedziałeś, wspomniałeś o kibicach, to jeszcze dwa słowa, żeby zachęcić ich na niedzielne spotkanie, żeby przyszli i wsparli nas, no bo będziemy tego potrzebować, ich dopingu jak tlenu.
Oczywiście zachęcam wszystkich do przyjścia w niedzielę, godzina szesnasta, na pewno fajna godzina na, na mecz, także zapraszamy serdecznie, potrzebujemy waszego wsparcia, szczególnie w tym takim troszkę słabszym momencie dla nas i, i e, zapraszam.
Andrzej, rozmawiamy w czwartek. Jak wygląda sytuacja zdrowotna naszego zespołu? Czy coś już wiadomo, kto będzie grał, kto będzie niedostępny? Bo jak wiemy, Ojars ma swoje problemy i Nemanja.
Ojars, Schillings i Nemanja Durisic nie trenowali w ostatnim czasie. Dzisiaj wrócili do treningu. Jeszcze nie było to w pełnym wymiarze, ale potrenowali i liczymy, że został jeszcze piątek, sobota, w niedzielę mecz, także liczymy, że do meczu wyzdrowieją całkowicie w stu procentach.
Przed nami dziewiąta kolejka Ekstraklasy, przed nami też pojedynek z Dąbrową Górniczą. To zespół grający bardzo ofensywny. Jak ty byś ich scharakteryzował?
Zespół grający bardzo ofensywnie, tak ich najlepiej scharakteryzować, bardzo rzucają dużo punktów na dobrej skuteczności, dużo transmisji ofensywnej, dużo szybkiego ataku. Jeśli tego nie ma, to lub Persons z Carvacho pod koszowym szukają rozwiązań pick and rolla. Jeśli tego, jeśli nie te rozwiązania, to szukają na zasłonach, tak zwanych off-screenowych grach Garcia, świetnego strzelca. Przede wszystkim ważne, aby ograniczyć ich zdobywanie punktów, bo w każdym meczu średnio zdobywają sto punktów, to jest bardzo dużo.
I myślę, że to będzie kluczowe w tym spotkaniu.
Co oprócz tego, żeby zatrzymać ich tą ofensywne, czy, czy nasza gra, co my musimy zrobić tak naprawdę, na co postawić, na jakie akcenty, żeby zwyciężyć? No na pewno obrona w Łańcucie trochę to szwankowało. Jak, jak do tego podejść, do tego meczu?
Wiele o ich grze już powiedziałem, także trzeba te ich mocne atuty ograniczyć, natomiast, natomiast poszukać przewag z naszej strony, zagrać. Musimy zacząć od obrony, to będzie najważniejsze, a w ofensywie grać szybką koszykówkę i szukać przewag.
Nasz, nasz bilans do tej pory cztery na cztery nie jest to wymarzona sytuacja. Jak ty sobie radzisz yy, z tą sytuacją?
Nie jest to wymarzona sytuacja, mieliśmy dużo problemów, zresztą cały, cały czas mamy, trenujemy ciężko. Ja wierzę, że poprzez pracę na treningach można to odwrócić. Pamiętajmy, jakie były okoliczności tych całych przygotowań i, i gdzieś to wychodzi, ale drużyna na treningach trenuje dobrze, bardzo dobrze bym powiedział. Liczę, że to przełoży się w końcu na spotkanie.
Tego życzę i do zobaczenia w niedzielę.
Dziękuję, do zobaczenia.